Garwolin, miasto oddalone od granicy o ponad sto kilometrów. Nawet tutaj trafiają nielegalni imigranci.
Przywieziono nam kilka tygodni temu e, mieszkańca Syrii, e, imigranta z Syrii, podobno niepełnoletniego, ale oczywiście żadnych dokumentów nie posiadającego.
Mężczyzna trafił do placówki interwencyjnej, bo ta nie mogła odmówić jego przyjęcia po tym, jak na miejsce przywiozła go Straż Graniczna.
Oni go po prostu zostawili i, i odjechali.
I radźcie sobie w samorządzie sami.
I radźcie sobie z tym sami. Ten jeden pierwszy um, uciekł i ślad po nim zaginął. Gdzieś się odnalazł pod, pod niemiecką granicą, został umieszczony, tylko już nie, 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 nie zdołałam tego ustalić, czy w Zielonej Górze, czy w Jeleniej Górze, ale stamtąd też uciekł i póki co ślad po nim zaginął.
W Garwolinie to nie pierwszy tego typu przypadek. Dwa dni temu policja zatrzymała tu Białorusinkę przemycającą w samochodzie pięciu imigrantów.
Pięciu nielegalnych imigrantów było przewożonych w samochodzie, który zatrzymali garwolińscy policjanci współpracujący z funkcjonariuszami Straży Granicznej ze Sławatycz. Mężczyźni nie mieli dokumentów tożsamości. Prawdopodobnie wszyscy pochodzili z Afganistanu.
Skierniewice. Tu trzech nielegalnych imigrantów ulokowano w domu dziecka. Z zeznań świadków wynika, że najmłodszy z nich miał siedemnaście lat. Tylko jeden z nich miał przy sobie dokumenty.
Według naszych szacunków jest to człowiek w wieku od siedemnastu do dwudziestego roku życia.
Dwóch chłopców z Gwinei, jeden z Iranu.
Mhm. Jeszcze pytanie, w jakim są wieku?
Znaczy, no wie pan co, no, są niepełnoletni, tak?
Mhm.
Nie, nie, nie mamy takich szczegółowych informacji.
Czy to z dokumentów wynika, że oni są niepełnoletni, czy po prostu takich udzielili informacji?
E, tak. E, z dokumentów, którzy chłopcy, jakich chłopcy udzielili strażnikom granicznym.
A czyli z informacji, jaką przekazali Straży Granicznej.
Z informacji od nich, które nie, nie z dokumentów, tak?
Tak, tak.
Nielegalni imigranci trafiają do innych lokalizacji, między innymi ze Świnoujścia. Działania często podejmowane są w nocy. Informację potwierdziła nawet prezydent miasta Joanna Agatowska.
Uchodźcy są wywożeni ze Świnoujścia do ośrodków imigracyjnych w Polsce. Żadna z tych osób nie pozostaje na terenie Świnoujścia. Bardzo dziękuję lokalnym funkcjonariuszom Straży Granicznej za sprawne działanie.
Wypowiedź e, pani prezydent Świnoujścia, która wprost mówi, że nielegalni migranci są przetransportowywani do Świnoujścia ze strony Niemiec i ze Świnoujścia są zabierani i lokowani w innych ośrodkach na terenie całego kraju. O tym rząd Donalda Tuska oficjalnie nie mówi, do tego się nie przyznają.
Być może dlatego, że z udziałem nielegalnych imigrantów zaczyna w Polsce dochodzić do sytuacji takich jak ta w Toruniu. Dziewiętnastoletni Wenezuelczyk zaatakował nożem dwudziestoczteroletnią kobietę.
Zadał jej kilkanaście ciosów w okolice głowy, szyi oraz klatki piersiowej. W Polsce miał przebywać nielegalnie.
To jest związane z katastrofalną sytuacją, która ma miejsce na zachodzie Europy, w szczególności w Niemczech, gdzie przyjęto, kilk, przyjmo, przyjęto kilka milionów imigrantów, którzy zalali ulice Niemiec, gdzie nastąpił wzrost przestępczości, wzrost zagrożenia na ulicach niemieckich miast i Niemcy postanowili znaleźć sobie świetne rozwiązanie, przepychając przez polską granicę różnych imigrantów, którzy nigdy w Polsce się nie znajdowali.
Działania służb to jedno. Na portalu X jeden z użytkowników o pseudonimie Zygfryd Czaban zauważył, że wszystko to ma miejsce przy biernej postawie społeczeństwa.
Przez ostatnie lata daliśmy sobie wtłoczyć do głów przez różne sorosowe media, że zbrodnie popełniane przez migrantów to coś zupełnie naturalnego, z czym nie da się nic zrobić i w zasadzie nawet się nie powinno. Przecież ci ludzie przyjechali z krajów, w których spotkało ich cierpienie. To nie ich wina, że są potworami. Tak zostali ukształtowani. Musimy to zaakceptować, bo takie jest ich dziedzictwo. Samo podnoszenie tematu to rasizm. Powinniśmy uczyć się od mądrzejszych od nas. Niemców, Belgów, Szwedów, Francuzów. Oni już dawno przyzwyczaili się do rabunków w biały dzień, zamachów bombowych, płonących samochodów, gwałtów. Zadowoleni nie protestują. To jest prawdziwie europejska postawa.
Za przeciwnika często młodych mężczyzn, doświadczonych, sprawnych, doświadczonych często w różnego rodzaju akcjach, walkach, zdeterminowanych, używających różnego rodzaju przedmiotów, narzędzi, bardzo niebezpiecznych.
Zdaniem byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry przypadki podrzucania migrantów do Polski to początek wdrażania paktu migracyjnego.
Za naszych rządów Straż Graniczna strzegła granic i bezpieczeństwa Polaków. Tymczasem Donald Tusk zmusza ich do wykonywania poleceń swoich niemieckich mocodawców. Bez żadnej kontroli każe odbierać od Niemców nielegalnych migrantów i rozwozić ich po całej Polsce. Trafiają nawet do domów dziecka. Tusk już potajemnie uruchomił w Polsce pakt migracyjny, bo Niemcy nie chcieli czekać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Jak premierem został Donald Tusk, ten dokument wtedy został przegłosowany, czyli na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego pakt migracyjny został przegłosowany, a jego wejście w życie to połowa roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Więc to jest obowiązujący akt prawny, który mówi wprost: albo przyjmujecie nielegalnych imigrantów, których narzuca i dzieli pod kątem liczby Komisja Europejska, albo płacicie ogromne pieniądze za to, że ich nie przyjmujecie.
Ilu migrantów będzie musiała przyjąć Polska i jakie są kary za ich nieprzyjmowanie?
Komisja Europejska, zgodnie z przepisami, które właśnie zostały przyjęte za kadencji Donalda Tuska, może w każdej chwili zmieniać liczbę osób, która ma być przyjęta przez dany kraj oraz, co też ciekawe, może zwiększyć karę za nieprzyjęcie tych osób. W związku z tym tutaj sky is the limit, po prostu nie ma limitu.
Polska, mimo tego, że przyjęła uchodźców wojennych z Ukrainy, i tak będzie musiała przyjmować imigrantów. Wojciech Heron, Republika.